Drop zone to the block's gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj mamy pierwszego kwietnia, czyli Prima Aprilis, ale to nie będą żadne żarty, tylko kolejny odcinek z newsami odnośnie Dokkan Battle, globalnej wersji Dokkan Battle, ponieważ kilka rzeczy nowych się pojawiło, e, kilka postaci i tak dalej, i tak dalej. Więc zaczynając, na sam początek, jak widzicie, strona, z, z której często biorę informacje, to jest d b z kropka space, jeżeli ktoś by nie wiedział jeszcze. A więc tak, E, niestety Prima Aprilis na globalu jest taki, że e, rzeczy Prima Aprilisowe zostały e, przesunięte, tak jakby, bo dostaniemy to dopiero trzeciego kwietnia. Jak widzicie, tutaj jest data drugiego kwietnia, u nas to wszystko będzie trzeciego kwietnia. E, tutaj zależy o której godzinie też, bo do danego czasu dodajemy dziewięć godzin. E, więc tutaj mamy drugiego kwietnia o godzinie, e, pierwszej rano, jeżeli się nie mylę. E, Tutaj tak samo i tutaj tak samo, czyli te trzy karty pojawią się u nas drugiego kwietnia, ale po prostu później. W każdym razie drugiego kwietnia później w ciągu dnia dostaniemy te trzy karty. Co to są za karty? Jedna z nich no to Yamcha, który dostaje Dokkana. Taki Yamcha tutaj z pałeczką. Dostaje Dokkana do takiej wersji. I tutaj zupełna nowość to raczej są Prima Aprilisowe karty, czyli karty retro. Jak możecie zobaczyć, Goku Retro. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Mega fajna karta do kolekcji, myślę, że super opcja. I Vegeta Retro. Z takiego, powiedzmy, pierwszego swojego um, konkretnego starcia. Także takie karty zostaną nam przekazane um, drugiego kwietnia, tak jak mówię, na Globalu. E, reszta, która będzie trzeciego kwietnia, bo tutaj już mamy datę, godzinę wieczorną, e, więc dodając dziewięć godzin to będzie trzeciego kwietnia. Mamy Piccolo, nowy Piccolo będzie, który ma Dokkana i w takiej postaci wygląda. Tak to, tak to się prezentuje. Fajna pasywka, atak i defensywa plus sto procent, ki plus sześć e, i dodatkowo atak i defensywa plus trzydzieści procent, jeżeli walczymy z dwoma przeciwnikami albo więcej, więc fajna pasywka. Fajna pasywka, ciekawa na pewno. Nowy Vegeta, e, także Dokkan, Dokkan dostaje. To są karty, przynajmniej Vegeta na pewno jest kartą z, powiązaną z Coolerem, bo główną tutaj postacią będzie nowy banerowy Cooler. Także tak on się prezentuje przed Dokkanem i tutaj jest e, Cooler Agility po Dokkanie, jak widzicie. Kategoria Wicked Bloodline. E, plus trzy ki H P, atak defensywa plus siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt procent albo dla typów Extreme Agility plus trzy ki H P, atak i defensywa plus dziewięćdziesiąt procent. Także tak to wygląda. Oprócz tego Coolera Dokkana dostanie, dostaną też e, Dostaną też inne, inne coolery, e, które możecie zobaczyć, każdego typu. Te coolery można normalnie farmić w evencie, ale one mega rzadko lecą, więc osobiście sam nigdy nie wydropiłem żadnego z nich chyba. Także jest wersja Agility, jest wersja tekowa, jest wersja fizyczna, jak widzicie jest wersja S T R oraz jest wersja też fizyczna. Ten tutaj S T R to jest też e, inny, inny, inna karta coolera banerowego. Co mi się nie podoba ewentualnie w tym Agility coolerze banerowym, to to, że jak spojrzycie na te dwa obrazki, to jest cooler farmiony, który właśnie dostanie Dokkana, a to jest cooler nowy, to praktycznie te obrazki wyglądają tak samo. Dla mnie to jest po prostu szok, nie? Tak samo jak jest fizyczny cel, Perfect Cell farmiony, jest też fizyczny Perfect Cell L R K. To wiele ludzi często mnie pytało, skąd mam L R Cela, a to jest ten farmiony. Tu, tutaj w tym wypadku to już w ogóle będzie, e, <laughs> będzie porażka, żeby odróżnić na początku przynajmniej te dwa arty, ale w każdym razie nowe postacie, e, dostaniemy postacie retro plus postacie związane z coolerem i właśnie ten, e, tutaj główny cooler Agility typu Extreme będzie jako karta banerowa trzeciego kwietnia na globalu. Co jeszcze? Co więcej? Bardzo ważna sprawa. E, według tutaj Twitterów i tak dalej, więc raczej jest to prawdopodobne, dziesiątego kwietnia będzie miał Beerus, Tech Beerus, e, w końcu będzie miał E Z A, czyli Extreme Z Awaken dla Tech Beerusa. To jest ten Beerus, który ma Fury moda, że się tak Rage moda, że się złości, jest wtedy, nie można go bić i tak dalej, i tak dalej. Czyli w końcu ten Beerus dostanie na globalnej wersji Extreme Z Awaken, czyli E Z A, będzie mógł być sto czterdziestego poziomu i, i super atak poziomu piętnastego. Także bardzo fajnie w końcu Global w miarę nadgania tutaj te E Z A względem japońskiej wersji. I jeszcze jedna ważna sprawa, z tego co pamiętam, w plikach, jak wiecie, po różnych aktualizacjach, jak się gra jakieś tam rzeczy ściąga, mam aktualizację gry, to ściągane są jakieś pliki na zapas, a później po prostu są eventy wypuszczane. I w plikach, według tutaj em, ludzi na Twitterze, w plikach znaleziono informacje na temat Goku Blacka Intelligence, czyli to jest ten Goku Black transformujący się, Androida osiemnastego, Super Trunksa, Gohan Videl Intelligence, Metal Cooler, to o tym, o którym mówiliśmy, e, Piccolo, Vegeta, Goku S S J dwa Angel, Majin Vegeta fizyczny i, i postacie Super Dragon Ball Super Heroes, czyli zapewne niedługo zobaczymy karty Dragon Ball Super Heroes w końcu, ponieważ piątego kwietnia ma premierę nowa gra karciana Dragon Ball Super Heroes World Mission na Nintendo Switch oraz P C, na Steamie bodajże, także zapewne niedługo zobaczymy w końcu pierwszy raz na globalu postacie z tego anime promocyjnego Dragon Ball Heroes. Także tak to wygląda, takie informacje zostały też właśnie wykopane po najnowszej aktualizacji, więc teoretycznie Goku Black z transformacjami powoli się zbliża. Zobaczymy, kiedy to będzie, na razie żadnych dat nie ma, oprócz tego, co Wam przedstawiłem. Także mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi się te karty retro mega podobają, fajny dodatek do kolekcji. No i co? To chyba tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka obowiązkowo, subskrybujcie, jak jesteście nowi, piszcie w komentarzach, czy będziecie summonować na coolerze, czy olewacie całkowicie temat. No i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć.